Dzień dobry. Nazywam się Radosław Boguski, jestem prezesem zarządu Fundacji Instytut Nauk Ekonomicznych i Społecznych, który prowadzi ogólnopolski program Ponadregionalna Sieć Aniołów Biznesu. Jest to inicjatywa skierowana do środowiska przedsiębiorców, jak i do środowiska młodych ludzi, tudzież ludzi z pomysłem, którzy chcieliby ze swoimi, ze swoimi pomysłami wyjść dalej i znaleźć na nie inwestorów. Zasięgiem obejmujemy całość, prawie dos-, dosyć duży terytorium Polski, mianowicie właśnie od Podlasia, gdzie się obecnie znajdujemy, poprzez Polskę Centralną, Południową i Południowo-Zachodnią. Mamy w sumie pięć biur regionalnych i między innymi tutaj na Podlasiu znajduje się nasz taki dosyć mocny ośrodek w Białymstoku i w Suwałkach. I dlaczego tutaj umiejscowiliśmy nasz projekt? Jednym z miejsc, aby ten region, który uważany za nieco mniej aktywny gospodarczo, żeby zaktywizować ten region i żeby zachęcić przedsiębiorców do inwestowania w tego rodzaju inwestycje, czyli w pomysły, które charakteryzują się dosyć wysokim ryzykiem, natomiast przynoszą ponadprzeciętne stopy zwrotu. Jest to dosyć nieznana forma inwestowania w Polsce. Ludzie dosyć sceptycznie póki co podchodzą do tej formy finansowania, jaką nazywamy aniołowie biznesu, ponieważ jej jeszcze nie znają i na tym polegają nasze działania edukacyjne również, żeby móc rynek zarówno po tej stronie kapitałodawców, jak i pomysłodawców, móc ten rynek uświadomić i w pewnym sensie wyedukować. Po to też organizujemy konferencję, która dziś będzie miała miejsce w Białymstoku, żeby podnieść poziom wiedzy na temat naszego, naszego projektu, na temat tej formy finansowania, czyli te zalążkowe pomysły, na które często bank albo firmy leasingowe nie wyłożą swoich środków, rodzice już albo znajomi mają ich zbyt mało i tutaj jest to pole do popisu dla aniołów biznesu, którzy mogą w tego rodzaju inwestycje inwestować.
Dzięki.